Hejo, tutaj Lisiczka i dzisiaj są ze mną.
Dulla.
Blood.
Bliska.
Madzia.
Gosia.
Pięknie się przywitaliśmy. Dzisiaj jesteśmy znowu na bingo. Znowu ekipki po dwie osoby. To będzie tak samo jak w jednym z poprzednich odcinków, tylko przemieszałam trochę drużyny. I zrobię randomową kartę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i start gry. <laughs> A, wyrzuciło mnie.
Co?
Gosia, jesteśmy w dżungli. Czy wszyscy mają na środku slime balla?
Tak?
Tak.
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 Od kiedy slime balle są w tym? Pierwszy raz widzę.
Nie wiem.
<laughs>
To będzie trudne do zdobycia.
Mhm.
Uj.
To psuje taką fajną... Tam.
Ej, ciężka ta mapa.
Ja widzę jeden fajny rząd.
Ja już wiem, co mniej więcej można zrobić.
Ja też.
Ja też.
Tak powiem, że przed chwilą graliśmy to w 20 minut każdy miał bingo.
Tutaj tak nie będzie raczej.
Ej, tu jest zombie.
Messa.
Macie
Ja teraz płynę.
No jak zawsze ostatnia.
zombiaka już? A ja nic nie widzę i tak jeszcze.
Tam jest melon.
Madzia, widzę twój nick.
Fez bije się z zombie. <laughs> Gra się jeszcze nie zaczęła. Wow, ale poleciałam do góry. <laughs>
Co? Woda?
Wow.
No.
Wow, ja latam.
Co się stało?
Woda! Świetnie.
Ej, czemu ja tak latam, jak on mnie uderzy?
Ja popłynę.
Ja nie mogę.
On nigdy nie zginie.
Jaki cheater, gra się nie zaczęła one.
Ja nie mogę.
One!
O.
Znowu one. Tylko że jestem z bludem, ale one.
<laughs> Nie, chodzi mi o mnie i o Gosiunię, że tak cheatujemy. Gosia, weź sobie ze skrzynki swoją część.
Aha.
Ej,
Nie chcę się.
Dobra, ja ci podam.
Skrzynka. Masz rzeczy ze skrzynki?
<laughs> Gosia, podam
Madzia, wzięłaś?
Nie.
ci.
ja już lecę, bo ja coś widzę tam.
Gosia, masz.
Okej, to ci przyniosę jedzenie.
Tutaj.
Tu leży, tu na dole. Tu.
Okej.
Ja to zbiorę, żeby przepalić później.
Już mamy pierwszą rzecz, a nawet dwie. Nie, nie dwie. Dobra, nieważne.
Tu mamy fajne tereny.
Wie.
O!
Nie.
Uuu.
A no dwie.
Co zabraliśmy?
<laughs>
Pewnie cukier.
Nie.
A jest cukier. Dzięki, Dulla.
Oko. Właśnie idę po cukier.
Ja cię kręcę, te krowy mnie wkurzą.
Znaczy, no. Gosia! Gdzie ty jesteś?
Na pustyni.
Zbierz tą trzcinę i mi przynieś, ja będę miała ten, skórę.
Okej, mam już w ogóle tak trzcinę. I kopalnię.
Gdzie jesteś, Madzia?
Ja poszłam po coś, po co można się czochrać, słuchaj.
Muszę sobie zrobić jakieś narzędzia.
Tak trochę prawie zginęłam.
A, no dobrze.
Co?
Wpadłam do kopalni, prawie zginęłam.
Gosia!
Idę. Idę z kopalni.
Boże, jak ja nie lubię gór.
Ja nie chcę słyszeć o żadnych śmierciach, jasne?
Dobra.
<laughs> Dobre, no.
<laughs> No ale prawie zginęłam, bo tam jest dużo kopalni. Lisu, gdzie jesteś?
Przy spawnie.
Okej, widzę.
Daj. Daj trzcinę. Ja od razu ją przerobię. Zebrałaś cukier?
Tak.
Okej. Chodź, pójdziemy może razem do tej kopalni.
Wiem, co można zdobyć.
Co ją znalazłaś?
Tam są takie trzy kopalnie wielkie. Tam jest żelazo, pająk.
Gdzie?
Tam.
Au. Trzeba więcej drewna zebrać najpierw. Uff.
Tutaj. Właśnie tam wpadłam.
Madzia, mam iść do ciebie, czy coś?
Nie wiem, rób co chcesz.
No spoko.
Trzeba zebrać jeszcze trochę drewna, zanim tam zejdziemy. W ogóle nie wiem, czy teraz dobrze będzie schodzić do jaskiń. Trzeba by najpierw trochę pozwiedzać, żeby zdobyć te rzeczy, które są z powierzchni. Fajnie, wykopałam sobie 3 kobla na kilof i jednego kobla postawiłam z powrotem.
<laughs> Wiem, co można zdobyć. Wełnę.
Widzisz gdzieś owce?
Po co?
Właśnie nie widzę.
Ty, bo ten.
Uuu, mam coś.
Bo Madzikowa i Izka wygrają.
Mam kaktus.
Kiedy, jak, gdzie?
No właśnie coś o tym nam nie wiadomo.
Widzę owce chyba. A nie, to nie owce.
Tylko nie pomyl owcy na przykład z Endermanem. Bo będzie ciężko.
Byłoby śmiesznie, nie?
Pomyliłam z kurczakiem.
Co? O, owca.
Ale już mamy obraz.
Wieczki.
O, jeszcze jedna rzecz.
Dobra, ja idę na wyprawę. Zabiję jeszcze jedną krowę. Ja cię kręcę. Ile itemów wszyscy zdobywają?
Mamy ten, ramkę, znaczy obraz.
Tak.
Okej. To w sumie teraz kopalnia została.
Oby wam ten creeper wybuchł.
A ty się nie odzywaj.
<laughs> Jaka bezczelna.
Bo mogę. <laughs>
Dulla, no wiesz ty co?
No wiem. <laughs>
Żeby się tak do mnie odzywać?
O, kolejna rzecz. Studnia nic nie robi, nie? Znaczy nic w niej nie ma.
Jak to studnia?
No, studnia na pustyni.
No nie, nic nie ma.
Pseudo-studnia. Okej.
Skąd wzięła studnię na pustyni?
No są.
No są, no.
Są takie.
<laughs> Takie.
<laughs>
Okej, fajnie, że są takie. Au!
Teraz będzie itemek. Ten, no.
Jaki?
W sumie to można zebrać proch z creepera później, jak będzie noc.
Sadzonka. O nie. No tak.
Dobra, to ja zrobię jeszcze jedną rzecz.
Właśnie zdobyłam sadzonkę.
A, to po co ja dam drzewo?
<laughs>
Mam grzyba.
Lód, co zdobyłeś?
Możesz spróbować znaleźć kolejnego.
Tego. Książkę.
Okej. Okay. Co?
Barwnik.
Madzia, zdobyłaś ten barwnik?
Co?
A to ja zrobię tą doniczkę.
Barwnik?
Dobra.
Tak.
Ej, no nie, bo przez chwilę nie miałam w ogóle drewna wokół, bo mi zniknęło tak.
<laughs>
<laughs> To było dziwne. Ale akurat wtedy, kiedy lód znalazł rzecz jakąś.
Kurde, działa. Moje przeszkadzanie działa.
No nie wiedzieć.
Kurde, było wszędzie pełno jaskiń, teraz nie umiem znaleźć żadnej.
No, mam to samo teraz. O, dirt.
Ja owcy nie mogę znaleźć.
Wow, tir.
No ale dirt w sensie pod ziemią.
Aha.
<laughs> O, dirt!
Ale tak bardziej, bardziej pod ziemią, okej?
Dirt pod dirtem.
Fest, kopię się w dół.
I zaraz będzie, o nie, lawa!
<laughs> Dobra, przestałam się kopać w dół.
Kurde, mogłam mi tego nie mówić.
Dobra, nie znajdę tej wełny.
Sobie włączę dźwięki, żeby słyszeć potworki.
Ja musiałam sobie włączyć napisy, bo ja właściwie nie słyszę dźwięków. Ech.
Mam dynię, wiem po co.
Okej.
O, znalazłam jaskinię.
Znalazłam żelazo. Dużo żelaza. Bardzo dużo żelaza. Fajnie. <laughs>
Ja jestem dalej na powierzchni.
Próbowałam wykopać złoto kamiennym.
Ej, Blood, szukaj arbuza.
A nie, ja mam inny plan.
No wiem, ale są już dwie do nas.
Nie mam dżungli.
Po co wam arbuz?
Dżungli.
W sumie wiem.
Wow.
Wiem, jak to można zrobić. Mam pomysł.
Żwir.
Lisu, masz złoto?
No jest tutaj, ja nie mam go jeszcze jak wykopać.
No to zaraz przyjdę i będzie jeden item.
<laughs> Nie znajdziesz mnie.
W sumie. <laughs> Mam.
Ja sama nie wiem, jak cię poprowadzić, więc nie znajdziesz mnie.
Ja mam tego. Zupkę. Zaraz będzie.
Słyszę zombiaki. Mam spawner gdzieś. O, tylko teraz gdzie? Pewnie w tym żwirze.
Tutaj jest tylko jakiś pojedynczy zombiak.
Ja słyszę przynajmniej 4. O, jeszcze szkielet.
O Boże!
Nie w tą stronę, w drugą.
Tam są ze trzy zombiaki, jeszcze ten.
A zupkę już zdobyliśmy?
Ej, nie, szkielet mnie boli, goni. Boli mnie.
<laughs> Szkielet się boli. O, ła!
To ja się wkopuje w dół.
Doniczkę zdobyłam.
O.
No się wkopuję.
Jezu, ile ich tam jest?
Znalazłam spawner. Tylko jest tu tyle mobów, że nie wiem, jak się tam dostać.
No ja słyszę cały czas coś.
O!
O, kopalnia.
Na dworze jest noc i próbuję...
Znalazłam siodło.
Creeper!
Dobra, biegnę szybko do spawnu.
U, złote jabłko.
Naprawdę nie wydropił!
Dobra. Uff.
Ta kopalnia jest trochę za duża. Podoba mi się to.
Zgubiłam się.
No, ja też.
Dobra, wchodzę w tą kopalnię, co tam była.
Ała.
Wiem, że mamy gdzieś spawny, gdzie jest dużo zombiaczków.
Tylko tak to będzie trochę problem z zejściem.
Tutaj też są zombiaki? O, ile tu jest tych spawnerów? O.
Idę, dopóki się tu nie zgubiłam.
Mam pomysł, jak tam przejść. Szkieleta słyszę, to nie jest dobre.
Mam 4 złota, 5 złota, wow.
Przydałoby mi się teraz.
Wiesz co, chętnie bym ci dała.
Mam dżunglę.
Ile tu mobów?
Nie, spadłam.
Ja cię kręcę, czemu tu jest tyle złota?
Ciesz się.
Nie zabiję go teraz. Mi by się złoto przydało tak. Muszę je znaleźć.
Ich tu jest!
Tam jest spawner, tego nie chcę. O, znalazłam skrzynkę.
Dlaczego zdobyłam barwnik kaktusa i się nie zaliczył?
Ja cię kręcę, kolejny koks. Bo ja go już zdobyłam.
<gasps> Ile zombiaków! O Boże.
Aha.
Właśnie sobie ten.
Ale się wystraszyłam. O nie, Jezu, znowu tu jest dziura. Nie, jak ja nie lubię, jak słyszę tyle zombiaków naraz. Wow. <laughs>
Okej. Mamy kolejny przedmiot. Ale żaden z tych, których trzeba, no.
Ja mam dużo żelaza.
Ja też.
Zrób kocioł, Dulla.
Okej, zaraz zrobię. O nie, o ła! No zombie, przesuń się, bo chcę zamknąć tu.
Książkę z Protection.
Ja potrzebuję jednego złota.
Ja mam tu złoto. Na co potrzebujesz? Tak w ogóle?
No zgadnij.
Złoto. To nie wiem na co.
Melon.
Aha, dobra.
O nie! Te pająki są straszne.
Ała! Dobra, zniszczę im to je pozabijam po prostu, bo już mnie wkurzają. Ała, i on mnie bije przez ścianę! Zombie cheater.
Ta mapa jest trudna.
Prosto, ja już wiem, jaką można zrobić.
Ja też wiem. Jednej rzeczy nam brakuje.
Jaki item zdobyłyśmy?
Kocioł.
Okej, fajnie.
To Blood, znajdź to złoto, a ja spróbuję poszukać redstone'a i wtedy <laughs> będziemy mieć dwie ścieżki.
No szukam.
<laughs> Jezu, te zombiaki są straszne. Ich tu jest chyba z 20.
A ja znalazłam kolejny ten spawner pająków. Ale... Nie, nie zabijaj mnie! Pająku! Bądźmy przyjaciółmi! Bądźmy przyjaciółmi. No dobra, jak nie chcesz, to nie.
Dobra, dwa zombiaki mi zostały. O.
Okej.
Ja sobie muszę zjeść. Złoto.
No nie wierzę.
<laughs> Sorry.
Jak to dobrze, że zombie są głupie. Bo prawie mnie zabił. Tak jak ten szkielet. My nie mamy tej ramki jeszcze, nie?
Nie.
Zbieram nitki. Mam 7.
Słyszę szkieleta gdzieś za ścianą.
Brakuje mi jednej. O, jest tutaj.
Lawa.
Ej, ja też znalazłem
O, lapis. O, creeper.
O kurde, ja zbierałam 9 dni tego, to przecież potrzeba 4. Świetnie.
Ta kopalnia jest wielka. Kolejne złoto. <laughs> Blood, chodź tu jakoś.
Czy my już mamy lej?
Tak! O Boże, małe zombie! O Boże, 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 małe zombie, Boże, małe zombie.
Au!
O Boże.
A ja mam jedną fajną rzecz.
O.
<laughs>
Boże, ja prawie umarłam na zawał. Przepraszam, jeżeli komuś uszy właśnie coś ten...
Mi.
Kanion!
Szybko, przypalaj się. Dwa jeszcze poproszę żelaza, szybko.
Mamy znacznik.
Ja mam kanion. Próbuję jakoś tam zejść, ale to będzie problem.
Nie! Nie. Głupie zombiaki.
Dziękuję.
O, mam coś fajnego.
Aha.
Dobra, Lisu, nie musisz się męczyć. Będzie drugie miejsce. Już wiem jak.
A co zdobyliście, Dulla? Które? Aha, dobra, już widzę.
No. <laughs>
Będzie drugie miejsce, jeśli teraz nikt nie zdobędzie tego. W sensie...
Mój Boże, ile ich tu jest. O mój Boże, ile ich tu jest.
Zrób tak jak ja, zgiń.
Nie. <laughs> Mogłabym się utopić w lawie, ale nie chcę.
Ała, no.
Byłby cud, jakbyśmy znalazły szmaragda.
Właśnie ja to znalazłam.
A co? Aha. Co my zdobyłyśmy? Szmaragda, tak?
Tak.
To już wiem, która linia.
A wy mogłyście znaleźć redstone'a po prostu.
Bo byłam w kanionie, tak patrzę, o, emerald.
Miałam 3.
Ja mam jeszcze nawet diamenty.
Myślałam o tym, ale... Właściwie to nie wiem, czego ja szukałam.
Ja też nie wiem, ja szukałam złota.
Ale miałyśmy 17 przedmiotów.
O, złoto.
I znowu 22 minuty.
Znalazłam to.
<laughs> To jeszcze Magikowa Izka dajecie.
To tak trochę...
<laughs>
Macie jeszcze chwilę czasu.
Zbierzcie redstone'a i zróbcie przekaźnik po prostu. Jeżeli tam gdzieś macie.
Ja mam redstone'a. <laughs>
Gosia, nie ty. <laughs> A ja mam płytę w ogóle.
Si.
A ja dalej szukam złota.
Okej.
Ja mam i nie wiem, jak to się robi, takie te...
Tepnęłabym ci, gdybym nie to, że nie umiem.
A Dulla, a co nam da przekaźnik?
Zrób jajecznicą.
Nie wiem w sumie. A ten, nie macie gdzieś tam grzybów?
Gdzieś na pewno mają. Dajesz, Gosia, idziemy w mega bingo.
No okej, jeszcze tego jabłko będzie ten. Kolejny.
Nie ma to jak znaleźć grzyby pod ziemią. Akurat te potrzebne.
Pomocy, bo zaraz zginę.
To chyba dobrze, nie?
No.
Ja tu mam mnóstwo creeperków.
O, patrzcie, redstone.
No bijcie się pomiędzy sobą.
O, patrzcie. Lapis.
Au! O nie! Szkielecik. Świetnie.
O, uderzenie jeden znacznik. No, takie bezsensowne rzeczy, ale dobra.
Znaczników też miałam. Z 5. No może przesadzam, może ze 3, o. A mi się język zaplątał.
Zostaw mnie. Zostaw. Ginę, ginę.
Nie zostawię!
Okej, nie, nie ginę. Jeszcze. Ja chcę diaksy.
A ja chcę złoto.
Ja chcę nie umrzeć.
<laughs>
A ja kilów.
Wszyscy coś chcą.
Ała! O.
Mam już 20 przedmiotów. Brakuje nam 5. Czego nam brakuje? Ryby, tego nie zdobędziemy.
O, diamenty.
Ciastko mamy?
Jabłko. A jak się robi? Nie, nie mamy. O, kolejny emerald.
Ciastko, jabłko, ten. Melon, czyli same rzeczy z góry.
Emerald już mamy.
Tak? A. Okej.
Emerald kolejny, super. <laughs> Zrobię sobie zbroję.
Okej. A dobra, teraz widzę. Brakuje nam jabłka, ciastka. Oż kurczę, ciekawe, czy się utopię.
Jej!
Brawo.
Ała, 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 utopię się. Nie, nie utopiłam się.
Będę dynią.
A ja się spalę w lawie.
Izce i Madzi udało się...
Będzie to złoto znalazłem.
Ja!
Złoto znalazłem.
Okej.
Ty się spalę.
Izce i Madzi udało się zdobyć, widzę. Ja zdobyłam osiągnięcie, bo zjadłam koksa.
Wow.
Miałam koksa i refila. Jestem nie do zabicia teraz.
Lapis!
Mieliście już lapis chyba.
Ja tutaj rzeczy znajduję. No tak,
Ja zebrałam lapis.
wiem.
Wiem. Dobra, wszyscy wracają do lobby. Klikając na przycisk.
Ja tu zaraz zginę, więc spokojnie. O.
Ale i tak musisz kliknąć, żeby wrócić do lobby.
Wiem.
Okej. Ja tylko kliknę, żebyście nie mogli się bawić.
No.
Zabrałam wam wszystko. Ej, a moje efekty zostały. Jakbym teraz zaczęła grę, to bym miała wszystkie efekty z koksa. No, tym razem miałyśmy tylko drugie miejsce. Dulla w końcu wygrała. Tak jak ona to lubi.
Fajnie.
Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to zapraszam na mojego Facebooka. Tam zawsze piszę, jeżeli robię jakieś eventy w stylu nagrywanie z widzami czy coś takiego. Jeżeli chcecie więcej, to dawajcie łapkę w górę i też zostawiajcie komentarz. A my się już z wami żegnamy. Trzymajcie się, pa pa!
Pa.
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 Pa.